Dlaczego warto wybrać się na derby?
No, bo jest dużo emocji. Trzeba dopingować swojej drużynie gorzowskiej. Może będzie mistrzostwo w tym roku.
Ponieważ to najważniejszy mecz w sezonie.
Są takie emocje, że no po prostu się tego nie da opisać i żeby warto, warto wspierać naszą drużynę.
No bo przede wszystkim to są emocje, można tam sporo się naoglądać. Falubaz to dobry przeciwnik Stali Gorzów. No i ogólnie na pewno będzie bardzo emocjonująco.
Żeby zobaczyć zwycięstwo nad Falubazem.
Ponieważ jest świetna zabawa, dobra rywalizacja i super klimat.
Ponieważ Stal Gorzów to jest najlepszą drużyną.
Bardzo miła atmosfera jest, kibice swoją drużynę zawsze wspierają. Świetne są oprawy stalowców i zawsze są emocje do 15 biegu.
Żeby dopingować swoją drużynę do zwycięstwa, no bo trzeba wygrać. Pierwszy mecz przegrany, ale drugi bonus może być nasz.
Bo uwielbiam wspierać moją drużynę, śledzę wszystkie posty na Facebooku i bardzo chciałabym ją wspierać także na tym najważniejszym meczu w sezonie.
Wspaniała atmosfera, świetni kibice, emocje do ostatniego wyścigu.
To najlepsza lubuska impreza.
No, derby to emocje, derby to tradycja, na derbach być trzeba po prostu, to jest przykazanie każdego gorzowiaka chyba.
Warto wybrać się na derby, no bo to jest jednak wydarzenie dla wszystkich fanów żużla, to jest wydarzenie samo w sobie, jedyne w swoim rodzaju. Zielona Góra przyjeżdża do nas i trzeba ją pokonać.
Z tego względu, żeby była fajna impreza, atmosfera i żeby było troszkę adrenaliny, było na co popatrzeć, to na pewno będzie fajna impreza.